Witam serdecznie, dzisiaj chciałem pokazać Wam, jak działają powiadomienia na Instagramie. Bo jesteś, jest, jest w relacjach na Instagramie jest taka funkcja dzwonka. Zaraz Wam pokazuję, już Wam pokazuję. Taka funkcja dzwonka wygląda tak. Przepraszam, że tak patrzcie, i można włączyć powiadomienia o relacjach i o postach. Już mam włączone, dziękuję.
Alrighty, so we are
Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie.